Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Peugeota 207 wyposażonego w jednostkę 1.4 VTi o mocy 95 koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 32. Kolejno w komorze silnika widzimy wtryskiwacze gazowe BRC, filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz komputer sterujący i reduktor umieszczone zostały pod reflektorem. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy, poniżej regulacji wysokości świateł. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 47 litrów, średnicy 630, wysokości 204 mm. Zawór tankowania na życzenie właściciela umieszczony został w zderzaku po lewej stronie. Tak prezentuje się Peugeot 207 z instalacją gazową BRC.